Dariusz Baranik, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Przystań w Porcie, w którym prezentujemy porty Zalewu Szczecińskiego i zmiany, jakie w nich zachodzą. Nie zapominamy również o żeglarzach. Zapraszam. A dziś w programie odwiedzimy Międzywodzie i podsumujemy nasz cykl. Międzywodzie, które dziś odwiedzamy, to kolejne miejsce, gdzie jest realizowany projekt. Co prawda nie ma tutaj portu, ale wykonano również bardzo ważną inwestycję. W kwietniu w Międzywodziu zakończono jeden z etapów projektu Porty Zalewu Szczecińskiego – poprawa jakości infrastruktury szansą na rozwój. Panie dyrektorze, działania w ramach projektu są wykonywane na wodach całego zalewu, a co dokładnie zostało zrealizowane tutaj w Międzywodziu?
W Międzywodziu może nie widać tej inwestycji, ale to jest bardzo ważna rzecz. Odtworzenie pola refulacyjnego pozwala to nam na odkładanie tego urobku, który będzie powstawał w trakcie pogłębiania torów wodnych.
Co w tym miejscu zastaniemy za kilka lat?
Mówiąc szczerze, teren jest dosyć duży. Za parę lat po wypełnieniu tego pola, czyli po odłożeniu i osuszeniu mokradeł, powstanie perspektywicznie dla gminy obszar do zagospodarowania na różne cele, budownictwo rekreacyjne czy też inne tego typu inwestycje.
W jaki sposób te wszystkie inwestycje, które są realizowane tutaj na terenie zalewu, wpływają na bezpieczeństwo żeglujących w całym regionie?
Moim zdaniem w zasadniczy sposób poprawi się bezpieczeństwo żeglugi, bo otrzymaliśmy parametry torów wodnych pozwalające na wykorzystanie przez różnego typu jednostki. Dodatkowo zmodernizowaliśmy oznakowanie pływające, które poprawia bezpieczeństwo poruszania się po tych torach wodnych. A co za tym idzie, stworzyliśmy możliwości rozwojowe dla okolicznych gmin i dla turystyki i żeglugi jako takiej.
Skoro mówimy już o oznakowaniu, to ile takich oznakowań zakupiono i gdzie je umieszczono dokładnie, na jakich torach wodnych?
Mówimy właściwie o wszystkich torach bocznych, tak zwanych na Zalewie Szczecińskim, Kamieńskim, czyli torach podejściowych do małych portów tak zwanych. Tam całe oznakowanie pływające zostało zmodernizowane i jest to dziewięćdziesiąt trzy pławy nowego typu, nie wymagające konserwacji, a jednocześnie odporne. Konstrukcja odporna jest na zabrudzenia przez ptaki, także pozwala to w jakiś sposób poprawić ich wizurę w stosunku do pozostałych znaków.
To nasz ostatni program, czas więc na podsumowania. W jaki sposób ten projekt wpływa na poprawę żeglugi, zarówno transportowej, gospodarczej, jak i turystycznej?
Urząd Morski realizuje projekty tego typu, żeby raz zachować bezpieczeństwo żeglugi, ale jednocześnie poprawić warunki rozwojowe dla regionu i to było głównym celem tego projektu.
Stworzyliśmy dzięki temu możliwości rozwijania się gmin i okolicznych miejscowości, ale sposób wykorzystania no to już nie jest po stronie urzędu, my stworzyliśmy tylko możliwości.
Czy Urząd Morski planuje jeszcze podobne inwestycje w najbliższych latach, czy już jednak wszystko zostało wykonane?
Nigdy nie ma tak, że wszystko jest zakończone. Na pewno pojawią się potrzeby i zasadniczym elementem będzie utrzymanie już tej odbudowanej infrastruktury dojściowej do portu.
Projekt realizowany jest po to, żeby wzmocnić potencjał portów nad Zalewem Szczecińskim i poprawić jakość żeglugi. Dzięki inwestycjom realizowanym w ramach projektu będą tam mogły pływać jachty i żaglowce o zanurzeniu pełnomorskim. Zyska na tym region, który będzie coraz bardziej atrakcyjny turystycznie oraz zostaną stworzone warunki do rozwoju przedsiębiorczości związanej z turystyką, żeglarstwem i żeglugą. Realizacja tego projektu ma przyczynić się do poprawy jakości transportu wodnego w naszym regionie. Stanie się tak dzięki pracom wykonywanym w portach objętych projektem oraz na wodach Zalewu Szczecińskiego. Działania te przyczynią się do stworzenia zrównoważonego, dostępnego i zintegrowanego systemu transportu wodnego w województwie. Zwiększą konkurencyjność portów Zalewu Szczecińskiego oraz żeglugi śródlądowej i morskiej na rynku szeroko pojętych usług transportowych. Panie inżynierze, co w ramach tego projektu zostało zrealizowane?
W chwili obecnej mamy zakończone obiekty w Trzebieży, czyli Nabrzeże, w Wolinie Nabrzeże oraz budynek Bosmanatu w Kamieniu Pomorskim.
Powiedział Pan o zakończonych inwestycjach, ale jeszcze niektóre inwestycje są realizowane.
Oczywiście trwają realizacje na pozostałych odcinkach, czyli na Wyspa Falochronowa w Trzebieży, modernizację obiektów Kapitanatu Portu w Trzebieży, bazę oznakowania nawigacyjnego w Szczecinie oraz budynku Bosmanatu w Wolinie.
W ramach tego projektu są realizowane różne inwestycje w wielu miejscach. Co dzięki nim Pana zdaniem się zmieniło?
Największym plusem jest zmiana dostępności do obiektów, czyli zmiana konstrukcji nabrzeża, która pozwala w sposób bezpośredni na dostęp do obiektu i korzystanie dla wszystkich osób, które chciałyby zacumować, dobić i skorzystać z usług.
Które z tych inwestycji Pana zdaniem były najtrudniejsze w realizacji?
Najtrudniejszym oraz najbardziej zaawansowanym technicznie obiektem była oczywiście zmiana wyspy falochronowej w Trzebieży. Wiązało się to z koniecznością dostawy zarówno sprzętu, jak i materiałów na obiekt położony poza linią brzegową lądu, czyli na wyspie, oraz konieczność realizacji prac obecności czynnego toru wodnego.
Wszystkie te działania przyczynią się również do zwiększenia bezpieczeństwa żeglujących w tym rejonie i tchną nowe życie w porty zalewu.
Jesteśmy w Nowej Marinie w Dziwnowie. Na chwilę przenieśliśmy się tutaj z Międzywodzia, bo to właśnie tu jest najbliższy postój dla żeglarzy. Przystań sezonowa w Dziwnowie przy Wybrzeżu Kościuszkowskim została uruchomiona na początku lipca. Przeznaczona jest przede wszystkim dla małych jednostek śródlądowych i pływających po wodach morskich wewnętrznych. Marina powstała w ramach projektu Zachodniopomorskiego Szlaku Żeglarskiego i stała się pierwszym obiektem nowej infrastruktury żeglarskiej w Dziwnowie. Ta marina to tak naprawdę nowa wizytówka Dziwnowa.
Nowa wizytówka Dziwnowa. Żeglarze mają tutaj sezonową przystań. Jest to pierwsza część inwestycji, która zakończy się ósmego listopada. Żeglarze mają do dyspozycji tutaj piętnaście pomostów, przy których może zacumować trzydzieści jednostek, jednostek takich do dwunastu metrów długości. Mają do dyspozycji prąd, wodę w piętnastu postumentach, bezprzewodowy Wi-Fi i bosmana mają do dyspozycji całą dobę.
Czy ta marina zmienia w pewien sposób charakter miejscowości?
Tak, przybliża Dziwnów do wody i nie do Bałtyku, natomiast do zalewu i to jest bardzo ważne, ponieważ żeglarze są nieodłączną częścią Dziwnowa i, i tylko w ten sposób można było ich docenić, tak? I wybudować im taką przystań.
Jednak ta przystań jest przystanią sezonową.
Tak, to jest przystań sezonowa, półtora miliona y, ta inwestycja nas kosztowała, druga część to jest siedem milionów, port, ogromny port z prawdziwego zdarzenia, całoroczny port i to będzie to, czym naprawdę będzie można się, jeden z y, większych tego typu w kraju.
Powróćmy teraz do Międzywodzia. Co wyróżnia tę nadmorską miejscowość?
Międzywodzie to spokojna y, miejscowość położona między Bałtykiem a Zalewem Kamieńskim, dlatego Międzywodzie odwiedzają ją bardzo chętnie rodziny z dziećmi, turyści, którzy szukają spokoju, lasu, szerokich, spokojnych plaż. W tym roku otrzymała błękitną flagę plaża w Międzywodziu, więc to jest naprawdę bezpieczne miejsce.
Jakie są atrakcje Międzywodzia i kto tak naprawdę w tej miejscowości szuka wypoczynku?
W Międzywodziu mamy najcieplejszą wodę w Bałtyku, dochodzi do dwudziestu czterech stopni nawet. To jest wyjątkowe miejsce właśnie dla osób niepełnosprawnych, których bardzo dużo przybywa do ośrodków przystosowanych dla osób niepełnosprawnych, przystosowane zejścia, przystosowane dla niepełnosprawnych, więc wydaje mi się, że to jest, to jest najlepsze miejsce do wypoczynku. Jest tam także miejsce dla żeglarzy, którzy, którzy uwielbiają sporty wodne, więc nie tylko spokojna i łagodna miejscowość, natomiast dla windsurf, windsurfing tam się bardzo dobrze rozwija. Natomiast jest to już miejscowość ukształtowana i, i myślę, że spokojna i w tym charakterze ona pozostanie.
Atrakcyjne położenie Międzywodzia sprawia, że to kąpielisko morskie odwiedza wielu wczasowiczów, turystów i kuracjuszy.
Międzywodzie ma także wiele innych atrakcji, w tym niezwykle ciekawą przystań na uboczu. W tym miejscu znajduje się nabrzeże i liczne ławeczki, na których można przysiąść podczas spacerów. Z nabrzeża rozpościera się wspaniały widok na zalew. W sezonie cumują tu jachty i żaglówki, ale przystań służy także kutrom rybaków, których baza jest nieopodal. To już wszystko. Mam nadzieję, że przybliżyliśmy Państwu cały Zalew Szczeciński, a więcej informacji znajdą Państwo na stronie Urzędu Morskiego w Szczecinie. To był już ostatni odcinek programu Przystań w Porcie, zatem do zobaczenia nad przepięknym zalewem.